Witam moich widzów drogich, z tej strony Dragon, no i zapraszam do odcinka, nie? Ech, co tak, dlaczego odcinek? Dlaczego, dlaczego i po co, nie? Postanowiłem mm, sobie przejrzeć kanał niedawno, nie? I zobaczyć, jakie mam y, te mm, najbardziej klikalne odcinki. Jak zobaczyłem, że prawie półtora miliona ma ten odcinek z how to zrobieniem toksików, to powiedziałem, okej, no spoko, nie? Ale jak go obejrzałem, to tak się za głowę złapałem, że aż muszę nagrać remake'a tego odcinka, nie? Ech, dobra. No to zaczynamy, nie? Myślę, że od petów y, trzeba byłoby tu zacząć, ponieważ pety są jakby najważniejsze w toxikach. W ogóle są pety najważniejsze w jakichkolwiek statystykach, bo one robią praktycznie powiedzmy siedemdziesiąt pięć procent y, tych rzeczy podczas walki, nie? Po prostu robią więcej niż statystyki pety. Więc myślę, że od petów można zacząć. I więc tak. Mm, najpierw myślę, że ogarniemy sobie peta pod toksiki dla ludzi, którzy nie wydają za dużo kasy, nie? Taki for, for fun, co grają, nie? A potem myślę, że y, ten pet pod toksiki taki bardziej konkretny. Dobra, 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 dobra. W sumie do tego odcinka się po raz pierwszy w życiu przygotowałem, albo po raz drugi. Chyba, tak, yy, chyba po raz drugi. Chyba do którego się też przygotowywałem. Dobra, mniejsza. Więc co? Na początek myślę, że dobrym pomysłem na peta dziesięć procent, e, co ja gadam, na dziesiątym levelu, pierwsza umka, nie? Myślę, że byłaby dobra y, umka od Mali. Zaraz ją tu znajdę na my. My, a my Ali. O, była gdzieś, o tu. Jest to pet, który dostaje się za... Za co? Za zebranie pięćdziesięciu różnych petów chyba? Mogę się mylić, więc poprawcie mnie w komentarzu. Ale no, dostaje się za ileś tam zebranych różnych petów. I ta umka jest naprawdę bardzo dobra. Ma dwadzieścia pięć procent szans na oszołomienie swojego przeciwnika na jedną rundę. Może wystąpić wielokrotnie podczas walki. I słowem klucz jest tutaj wielokrotnie. Bo możecie też znaleźć w lumpeksie albo nawet w tym kasynie, co czasem jest, jakiegoś peta też powiedzmy dwadzieścia pięć procent czy trzydzieści procent, nie? Ale to może być napisane jednokrotnie. A my, nam chodzi tu o wielokrotnie, nie? Więc e, po, po drugie mam nadzieję, że mi się to nagrywa. Dobra, później sprawdzę, nie chce mi się już gadać. I co? Mm, trochę się trzeba przy tym nafatygować, bo to nie jest takie hop siup. E, jest taka umka od takiej hopsi chyba.
Ma sześćdziesiąt procent szansy na... O! Na przykład Hopsia. Hopsie się chyba zdecydowanie szybciej yy, ten... E, szybciej się wydropi z tego kasyna. Tak mi się wydaje w każdym bądź razie. No ale no wiecie, jak to bywa. Mm, ta umka jest nawet całkiem spoko. sześćdziesiąt procent szans na otrzymanie dodatkowego ciosu po trafieniu krytycznym ze strony przeciwnika. sześćdziesiąt procent całkiem spoko. Ja natomiast mam, miałem peta, y, którego zrobiłem gdzieś tak w zimę, bo ten pet był dawany... Pamiętacie może kalendarz adwentowy w gazecie, nie? Czy tam jest te dwadzieścia cztery dni jakichś tych rzeczy, co tam dają z tych kuponów, nie? I w ostatnim kuponie, dwudziestego czwartego, były pety, nie? No i ta, ta umka, co ma ten pies, jest o pięć procent lepsza. Więc albo ta hopsia, albo ten chestnut. To w sumie zobaczymy, kiedy ten. Yy, czy można go... A, można go w kasynie wydropić. No, no to za... jak macie chestnuta albo hopsie, to myślę, że to będzie dobry pecik, nie? Eee... No i co? Przechodzimy do drugiej umki. Druga umka jest bardziej taka trudna do znalezienia, ponieważ, e, ponieważ co? Nie ma takiej w sumie dobrej umki praktycznie za darmo dla, dla graczy for fun, nie? Free to play i tak dalej. Ja znalazłem, chwila, muszę go sprawdzić. A, tak. Yy, kojarzycie może tego peta za po pięć złotych, co był, nie? Czasem co pięć poziomów się taki wyświetla taki pakiet z oponkami i petem. To był jakiś taki pie... O, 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 na przykład dot. Właśnie o tym mówię, nie? Takie pieski się dropią. To ja bym radził poczekać na taką ofertę, co jest za pięć złotych i tam masz chyba z dziesięć oponek i właśnie tego peta. pięć złotych no nie jest dużo, nie? Można kupić za resztki Paysafe Carda na przykład. Tam sobie pododawać te Paysafe Cardy. No ale co? Myślę, że ta łuka jest całkiem spoko, bo dziesięć procent zmniejsza się unik, nie? Oponenta. Więc myślę, że to jest całkiem spoko. Dobra. Lecimy dalej. A nie, tak, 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 tak. Jeszcze druga umka. A nie, nie ma. A nie, dobra, miałem o tym powiedzieć. Eee, jeszcze jeśli chodzi o tą umkę na dwudziestym levelu, peta, to na przykład od Bibota chyba? No. Bibota się też to się łatwo trafia, bo w kasynie, nie? Eee, I co? I dwadzieścia procent na inteligencję. No znaczy, pod toksiki jest to chujowa umka. No ale no, wiadomo. Mm, może być też jakaś umka pod siłę, ale to z jakiegoś randomowego peta totalnie może wydropić. No, na przykład... Yy, o, z brak umiejętności specjalnej, coś takiego, nie? Takie pety. Może znajdę wam coś tutaj.
E, o, silny jak dwóch, nie? Twoja podstawowa siła zwiększa się o dziesięć procent. No dawaj. Tutaj jest Sokole Oko, tutaj jest taka gorsza umka niż ten pet, y, co przed chwilą mówiłem. Mm, Twinny, co ty masz? No i dobra, mniejsza. Eee, to jest chujowa umka. Ale jest też na oko chyba piętnaście procent i na kondycję piętnaście procent, ale mogę się mylić. Ale na pewno są takie umki, nie? No i albo właśnie ten pecik, który mówiłem z y, ograniczaniem uniku oponenta, albo właśnie te statystyki, nie? No i co? Lecimy dalej. Mm, trzydziesta umka. trzydziesta, trzydziesta umka. trzydziesty level umka, nie? Trzecia umka, zobaczymy. Co ja tu napisałem? A. Bezmyślnie powtórzonej Sir Henry, ale bezmyślnie powtórzony dwa. Bo bezmyślnie powtórzony bez jedynki ma dwudziestoprocentową szansę. Też jest spoko, no ale wiadomo, pięć procent le-, zawsze jest więcej, nie? Ale co? Umka bardzo fajna, do tej pory ją mam, jest tylko dwa procent gorsza od umiejętności najlepszej, od Pao, e, który ma dwadzieścia siedem procent szans, ale Pao trzeba kupić, nie? Albo nie, chyba jest, jeszcze był taki pet, chyba sezon temu, co można byłoby go kupić? Chwila, dajcie chwilę. Nie, czy to jest ten set? Znaczy ten pet. Czy gdzie jest ten? Straż. Crowley, bo z jakiegoś s-, pe-, tego sezonu był dos-, była dosłownie ta sama umka, nie? Tylko nie pamiętam, czy to jest ten sezon? Tak, to jest ten sezon. Więc jak chcecie coś, jak chcecie, jak gracie sobie, nie? To możecie go kupić, ale no tutaj jest na razie poradnik fa-, fun to play, free to play, nie? Więc raczej byście go nie kupili. Więc myślę, że dalej zatrzym-, możemy się zatrzymać tym Sir Henry. Zaraz go tu znajdę. Czekaj. O P R S. O! Sir Henry jest. Dwudziestoprocentową, dwudziestopięcioprocentową szansę. Jest jeszcze też jakiś ptak, który daje dwudziestoprocentową szansę, co już wspominałem, ale nie pamiętam nazwy, nie? E, Super już i co to jest? A, to jest kropelka. Dobra, to, to, to nieważne. No i co? No i chyba tyle, nie? Co ja mogę jeszcze powiedzieć? Eee, tylko bezmyślnie powtórzone moim zdaniem jest dobre na trzecią umkę. Chyba że jeszcze od jakiegoś królika. Czekajcie chwilę, że go znajdę. Eee, królik, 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 królik. Hopsia ma na dziesiątą, to sześćdziesiąt, co już mówiłem. Jeszcze był taki drugi, co dawał chyba dwadzieścia procent? Może go znajdę, nie pamiętam totalnie nazw, bo dawno się petami nie zajmowałem. Eee, okej, okej. Co my tu mamy w ogóle? Ten jest chujowy, więc jakbyście go trafili, to nie dawajcie go żadnego dużego peta, swojego głównego, dużego. O, Tuptuś. Na trzydziestą umkę dwadzieścia procent, dwadzieścia procent szans na dwa ataki pod rząd. Może wystąpić wielokrotnie podczas walki. I to też jest w miarę o, spoko umka, no ale ten Sir Henry jest pięć procent lepszy, nie?
Uff, dobra, nagadałem się. Teraz myślę, że możemy przejść do petów dla, dla ludzi, którzy wydają trochę pieniędzy na tę grę obsraną. Więc co, myślę, że możemy zaczynać. Więc co? Pierwszy pet to myślę, że świąteczne fajerwerki to jest niemalże taka umka bardzo dobra. Według mnie. Znaczy, jest chyba umka jakaś na dziesięć procent, znaczy na dziesiątym levelu, że masz chyba siedemdziesiąt procent szans na dwa ataki pod rząd, jeśli przeciwnik cię krytnie, ale pewności nie ma, może mi się pojebało. Więc ja preferuję mieć trzydzieści pięć procent szans na oszołomienie swojego przeciwnika, nie? Eee, na jedną rundę, wystąpić wielokrotnie podczas walki. Tego peta, mm, to była Biedronka, Jezu, jak się Biedronka nazywała? Nie mam totalnie pojęcia, ale zaraz ją znajdziemy, spokojnie. Maria, dokładnie. W pudełkach z tego, z niespodzianka administracyjnej, kasynie podczas Nowego Roku. Dokładnie. Tą Biedronkę można trafić tylko i wyłącznie w kasynie podczas e, tego, podczas kasyna, e, w kasynie podczas kasyna, w kasynie podczas Nowego Roku. I no, czy w tych pudełkach administratora systemu, ale tych, te pudełka dopiero co były jakoś, chyba z miesiąc temu. Więc raczej, no tak średnio, żeby teraz się pojawiły. Mm. Tak. No i ta Biedronka jest bardzo O P, bo ma trzydzieści pięć procent szans. To jest moim zdaniem jedna z najlepszych umek aktualnie na dziesiąty poziom. Pod, y, pod toksyki, pod anty... Nie, pod anty raczej nie. Chociaż nie, czekajcie chwilę, bo mi się może pojebało. Czekaj, bo muszę znaleźć tego. Eee, bo mi się teraz kojarzy, że to antytoksyki miały coś na trzydziesty. Czekaj. Zawinięte w kokon, Kido. Co to jest? Kido, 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 Kido. Bo mi się pojebało. Ki... A, B, C, D, F, G, K, K. Kurwa, nie umiem, nie umiem po polsku, nie? Kido. To jest na dziesiąty? Nie na trzydziesty, dobra, nie pojebałem się. <clears throat> Więc kontynuując, myślę, że Mari jest bardzo dobrą umką, nie? Jedna z najlepszych, jakie spotkałem jak na razie, nie? Druga umka! Druga umka! dwudziesty level! Co my tu mamy? A, gdzie jest mój notatnik? <laughs> Eee, z uśmiechem na twarzy. piętnaście procent stat, na staty, tak. To jest umka, która była w sezonie chyba z rok temu. Eee, I to miał pet... Kurwa, jak się mój nazywa? Joy. Joy, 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 Joy. Jolt Joy.
Ona, ta umka jest najlepszą umką, jaka jest w grze aktualnie, e, w, w Hero Zero, nie? Na dwudziestym poziomie. Ona daje naprawdę dużo, piętnaście procent to jest bardzo dużo. Na moje statystyki to patrzcie, mam osiemnaście tysięcy, nie? Pie-, dziesięć procent to jest tysiąc osiemset plus dziewięćset, nie? To dwa tysiące siedemset umiejętności mi to daje z podstawy. To jest naprawdę bardzo dużo. Więc moim zdaniem Joy to jest, e, po prostu podstawa, jeśli chodzi o w ogóle jakiekolwiek staty. I toksyki, i anty. Bo na anty i toksyki nie ma zbytnio za bardzo takich dobrych umiejętności, takich stricte pod, y, poddane te statystyki, nie? Więc myślę, że ta umka jest jedna z najlepszych gie-, y, w grze na dwudziesty poziom. No i co? Trzeci, trzeci level, bo... Znaczy trzeci, kurwa, trzydziesty level. Mm, i trzecia umka, bo raczej nie ma tutaj już za wiele umek na ten, y, środkowy. No chyba, że ten pet po pięć złotych, nie? Czy tam po pięćdziesiąt, nie, po czterdzieści chyba jest. No, no to tam mniejsza, nie? pięć złotych, dwadzieścia, czterdzieści, chyba tak. Zależy od ilości oponek. W tym pakiecie, co się co pięć leveli dostaje, nie? No dobra. Mm, lecimy. Tutaj jest zabawa z trzecią umką. Tu można do wyboru, do koloru. Pierwszą umką już wam pokazuję, jest... Ee, to się wchodzi. Wchodzi się w oferty spod lady, wchodzi się tutaj i tutaj ma się P A O. Ten towarzysz ma dwadzieścia siedem procent szans na to, w sumie źle spojrzałem, mogę tutaj sprawdzić przecież. Ma dwadzieścia siedem procent szans na to, żeby uderzyć oponenta, nie? Tak po prostu, nie? dwadzieścia siedem procent szans jest lepsza o dwa procent niż Sir Henry. Dobra, muszę się skupić. O, dobra, mamy go. A więc Eee, można go kupić tylko z ofercie spod lady za czterdzieści złotych. No chyba, że tam jakiś tymi trikami, że coś tam, coś tam, jakimiś tymi tureckimi walutami. Tak w sobie nie zagłębiałem się w to, nie? Ale no, pecik jest. Jest jak jest. Więc jeśli nie ogarniacie za bardzo jak ja tych takich, tych tajnych trików, żeby sobie taniej to załatwić, to czterdzieści złotych z kieszeni, nie? E, Okej, druga umka na trzydziesty level. Według mnie może być świetna y, Kido. Bardzo dużo widziałem ludzi ją ma, ale jest świetna. Ma siedemdziesiąt pięć procent szansy na zadanie ciosu po trafieniu krytycznym ze strony przeciwnika. Może wystąpić wielokrotnie podczas walki. Ona jest y, w sezonie zemsty. Eee, nie jestem pewien, czy- bo Plejata robi czy też... Eee, w lewo dostałem. Plejata robi też czasem takie jakby Co tydzień daje jed-, jeden sezon do kupienia. Kurwa, bo się zajebałem gównem. Kiedyś tak było, że e, co tydzień był jeden sezon do jakby kupienia za pet za czterdzieści, a sezon za sześćdziesiąt, bez peta. Dokładnie. I tak co tydzień po prostu dawali jakby ten, e, te oferty z tymi sezonami, które już minęły. Dlaczego? Bo wystartował chyba jakoś wtedy nowy z P L, nie? P L dwadzieścia siedem czy sześć? Nie, mniejsza, chyba siedem. No i dawali te oferty, żeby ludzie, którzy nie grali od początku, czyli na P L dwadzieścia pięć, czyli żeby mieli te pety, te sezony, te sety w sumie, żeby też mieli, żeby nie byli stratni, nie? Ja na P L dwadzieścia pięć od początku jakby gram, wtedy od P L dwadzieścia pięć zaczęły się sezony, nie? Więc P L dwadzieścia pięć jest najmniej poszkodowany. No i oczywiście ten P L w dół. No ale co? <clears throat> Myślę, że ten Kido jest bardzo dobry, ale jest jeszcze jeden lepszy. Skoro i tak jest to pecik dla ludzi, którzy wydają kasę, więc dobrym spos-, dobrym pomysłem byłoby zamiast kupić tego peta za czterdzieści złotych, to nakupować sobie umek, tylko kurwa, jak ten się pet nazywa? Y, umek, y, oponek nakupować. E, Orion, tak, Orion. E, nakupować sobie oponek i spróbować zrobić top jeden, top pięć w tym H C Solo. Ponieważ może się w tych skrzynkach za te, od te pierwsze pięć miejsc wydropić akurat pet, nie? Bo to działa tak, że te, te pudełka, że dają ci część setu, którego nie masz. Za pierwsze miejsce dwa części setu, ale za drugie i piąte to jeden część setu, którego nie masz, albo peta, nie? Więc myślę, że opłaca się, powiedzmy, jako tako. Jeśli naprawdę dużo kasy władujecie w grze, jak nie powiem kto. Znam taką osobę płci żeńskiej. Yy, to naprawdę możecie spróbować zrobić top, yy, te top jeden, top pięć w H C Solo i spróbować ustrzelić tego Oriona, ponieważ ma pięć procent więcej niż Kido, nie? No a wiadomo, pięć procent wiosny nie czyni. Uff, nagadałem się. No to chyba tyle z petów, nie? Myślę, że pod statystyki teraz można pójść. Statystyki też tu jest trochę zabawy, bo jest kilka rodzajów statystyk. Toksiki pod y, zero inteligencji. W sumie mogę wam pokazać takie toksiki. Tylko się przeloguję na konto drugie, na P L dwadzieścia siedem. Eee, pyk.
Później, dobra, wywalone. Eee, I co? To są toksiki pod e, zero inteligencji. Można sobie też zrobić trochę więcej siły, no ale tutaj widać, że kolega ma totalnie podrówne, nie? Podrówne podstawy. Pewnie mu z itemków wyskoczyło więcej siły, no ale to mniejsza, nie? Więc pierwszy właśnie taki y, statystyki pod toksiki to są podrówne, czyli równo siły, równo kondycji, równo intuicji, no i inteligencji jak najmniej. Z, najlepiej w podstawie mieć zero, no ale wiadomo, czasem się znajdzie lepszego trena pod inteligencję, to się go zrobi. Wiecie jak jest, nie? I co? No i chyba tyle, nie? To teraz przy- wrócę na swoje konto, chyba że coś tu jeszcze mogę powiedzieć. Nie no, w sumie chyba tyle, nie? Z tych statystyk, podrówne, nie? Drugie statystyki to jest bardziej takie pod moje, typu e, wię- przewaga siły e, i mniej kondycji i intuicji. Czyli e, na przykład jak tu mam, e, siła na osiemnaście ka, kondycja i intuicja na szesnaście, nie? Tutaj mam równo tą y, i siłę i można mieć teraz y, w dwie strony można się rozejść. Albo y, mieć zero inteligencji, albo jak ja sobie zrobiłem, mieć toksiki z pierdolnięciem. Co to znaczy? Toksiki z pierdolnięciem oznaczają to, że masz trochę tej inteligencji jednak w podstawie, nie? Zamiast tych dwóch, trzech K, które by ci wychodziło tam z itemów, tam, wiecie, nie? Chyba że też y, los, ten, l- ten, a, kurwa, wylewu dostałem znowu. Losujecie sobie itemy w tej pralce, nie? To, no, no to chyba raczej będziecie mieli tam po pięćdziesiąt tej inteligencji, no ale mniejsza, nie? Więc albo zero inteligencji w podstawie, albo tak ja, tak jak ja, czyli mam te parę tysięcy w podstawie, więc mam e, od razu trochę tej inteligencji, nie? I co to daje? Daje to, że e, nad y, antytoksykami, nie? Antytoksyki to jest tak. Mało siły, tutaj tyle samo kondycji co intuicji i najwięcej inteligencji, nie? Czyli gr- grają pod kryty. Ja gram w taki sposób, żeby e, ten umka z peta, znaczy mam akurat takie umki, co mi nie dają mm, podwójnego ataku ze po trafieniu krytycznym, nie? Ale mam wszystkie takie pod, po prostu pod atak dodatkowy, nie? E, ale co? Gram tak, że jakbym miał tą umkę, to by mi wchodziło tak. Kurwa, się zajebałem gównem, czekajcie chwilę. E, dobra, najpierw powiem o toksikach, bo o tym wiem. E, toksiki.
Mm, walczę przeciwko toksiko, toksikom, nie? Powiedzmy, że chłop ma e, sześćdziesiąt k siły, pięćdziesiąt trzy k i tu pięćdziesiąt trzy k, nie? I ma zero inteligencji. No i spoko, nie? Bije mnie tam po pięćdziesiąt tysięcy, po sześćdziesiąt tysięcy damage'a, nie? A ja, jeśli mam tą inteligencję trochę w podstawie, mam szansę na kryta wobec niego. I to bardzo wysokiego kryta. I czasem, jak oglądałem walki moje, to chłopowi mogłem trafić kryta za dwieście pięćdziesiąt tysięcy H P. To jest masakryczna ilość. Dajcie spokój, nie? Dlatego uwielbiam y, te toksiki z pierdolnięciem. Pod anty to jest takie trochę mech, bo powinienem mieć na trzydziestym, um, trzydziestym levelu tą umkę pod dodatkowy atak, nie? Jeśli przeciwnik mi kryta walnie, nie? Ale wtedy to na toksiki by średnio działało, nie? A tak to to na, na antytoksyki w miarę wygrywam. Raczej nie zdarzyło. Nie no, czasem przegrywam, no ale to wiadomo, nie? Losowość gry. Więc co? Taka sytuacja z tymi toksykami. Dobra, kolejne toksyki. Mogą być y, takie, że y, mniej siły, więcej kondycji, intuicji i mało inteligencji, nie? Albo w ogóle Inteli- siła i inteligencja mogą być równe. Powiedzmy na po dwadzieścia k tu i tu, a tutaj po pięćdziesiąt k. Coś w tym stylu. Też są takie statystyki. P E T też działa. No a wiadomo, so, o, są też takie statystyki, spotkałem się z tym niedawno, yy, bo przegrywam z nim jakimś sposobem, że tu ma pięćdziesiąt k, tu ma pięćdziesiąt k, w inteligencji ma pięćdziesiąt k i w oku ma zero, w ogóle totalnie nie ma nic w oku. Mm. No i co w związku z tym? Możecie się zapytać. Trzeba mieć pod to specjalnego peta. Ja myślę, że to są toksyki bez um- intuicji. No, intuicja jest trochę średnia, no, bo nie zawsze ona wchodzi. Ona w ogóle jest trochę pobugowana, moim zdaniem. No ale dobra. Chyba tyle toksyków, czy jeszcze coś? A, mogą być też biedackie toksyki, jak nazywam. Że w ogóle jest, powiedzmy, zero w podstawie siły, zero w podstawie inteligencji i wszystko wyrównane w intuicję, w kondycję. Czyli powiedzmy masz po piętnaście... Yy, oczywiście mówię ze względu na moje statystyki, nie? Tutaj piętnaście, tu piętnaście, a tutaj powiedzmy po siedemdziesiąt, nie? Więc to jest takie... Moim zdaniem to jest chujowe jak dzwon, bo ani kryta nie walniesz, a, a jak już walniesz, to... No, no. Bo za dwadzieścia k, więc trochę mało, nie? Ech. Dobra, nagadałem się, odcinek przydługi jak chuj.
Ta, dwadzieścia trzy minuty. Wyjebane. Ale nie, to trze- trzeba było się trochę nagadać o tym, bo to jest jednak trochę ciężka sprawa. No i co? Remake, remake myślę skończony. Eee, raczej nie mam nic tu więcej do powiedzenia. Yy, no i polecam sobie sety zbierać, na przykład z sezonu albo z czegoś, nie? No i co? Myślę, że to by było na tyle. Zapraszam was do oceniania, lajkowania, komentowania, ee, subskrybowania. Dobra, bo dawno tego nie gadałem i to trochę cringe brzmi. Dobra, wyjebane. Eee, widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz y, się z wami żegnam. Do zobaczenia, do zobaczenia. Cześć i pa.